Poznajcie Krzysztofa Jackowskiego, znanego jasnowidza, który zaprasza nas do swojego niezwykłego świata pełnego tajemniczych antyków i osobistych historii. We wnętrzach jego mieszkania każdy przedmiot wydaje się mieć własną opowieść do opowiedzenia. Jakie historie kryją się za starannie wybranymi meblami? Czy otaczająca go aura przeszłości pomaga mu w jego pracy? A może to one są źródłem jego inspiracji? Zapraszamy do wspólnej rozmowy na temat wpływu przestrzeni, w której żyjemy, na nasze codzienne decyzje i zachowania. Co sądzicie o jego oryginalnym podejściu do pokonywania nawyków?
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.
Krzysztof Jackowski, znany jasnowidz, zdecydował się pokazać wnętrze swojego mieszkania. W pokojach można znaleźć liczne antyki, które tworzą niepowtarzalny klimat. Wszystko tutaj jest przypadkowe, przyznał. To jest bardzo ładne mieszkanie, ma aż 100 metrów kwadratowych, przestronne, pełne światła. Niestety teraz mamy zimę, więc dni są krótsze. Posiadamy piękne, stare meble. Tutaj jest komoda, która pochodzi aż z Tybetu, naprawdę piękna. Na półkach są jakieś książki, a najwięcej jest ich na górze. Wiele z nich dotyczy mnie, ale sporo z nich należy do mojej żony, która uwielbia wszystko, co francuskie, opowiadał w rozmowie z Super Expressem. Okazuje się, że mieszkanie Jackowskiego tchnie również historią. Na półkach umieszcza różne starocie, które często mają także wartość sentymentalną. Uwielbiamy dawne przedmioty. Możemy tu znaleźć stare żyrandole, antyczne komody, wiekowe stoły. Zarówno ja, jak i moja żona mamy podobne gusta. Nawet drzwi celowo trochę nieumiejętnie zeskrobaliśmy. Wszystko tutaj jest przypadkowe, wyznał w jednym z wywiadów. Podczas rozmowy z Super Expressem wizjoner przyznał, że podczas pracy nocami miał problem z nadmiernym podjadaniem. Zrezygnował z palenia, ale zauważył, że przybyło mu kilkanaście kilogramów. Niestety trochę się zaokrągliłem. Można pomyśleć, że się obżeram, ale to nieprawda. Problem polega na tym, że pracuję intensywnie w nocy. Gdy mam coś do zrobienia, wolę skupić się na tym późno, kiedy wszędzie panuje cisza, jestem sam i wtedy niestety dopada mnie ochota, by otworzyć lodówkę i coś przekąsić, wyznał. W dalszej części wywiadu Jackowski podzielił się pomysłem na walkę z nocnym podjadaniem. Zainspirowany znalezionym w internecie rozwiązaniem, zamontował szyfrowy zamek na lodówce. Dzięki temu, gdy poczuł chęć sięgnięcia po jedzenie, musiał wpisać kod, co pomagało mu zwalczyć pokusę. Osoby, które borykają się z problemem nadmiernego jedzenia nocą i mają trudności z utrzymaniem odpowiedniej wagi, mogą skorzystać z rozwiązania, które rozwiązuje ten kłopot, powiedział.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.